Mamy wspaniały produkt lokalny, którym zajmują się nasze wspaniałe panie i pan w produkcie lokalnym. Cieszymy się z tego, musimy to promować, pokazywać. Pierwszy raz odbywa się taki wielki festyn w związku z produktem lokalnym. Mamy nadzieję, że to będzie cykliczna impreza, którą będziemy organizować razem z produktem lokalnym, z powiatem sokólskim oraz gminą Dąbrowa Białostocka.
Oprócz wielu doznań natury kulinarno-estetycznej, które będą dostępne pod namiotami Dąbrowskiego Stowarzyszenia Produktu Lokalnego, będziemy mieli również występy artystyczne.
Ta gałązka to dla przyjaciela, mój Jasieńku.
Poburczy, poburczy, poburczy.